Salina Turda. Kopalnia soli w Turdzie, mieście koło Kluż-Napoki w Rumunii. Jest to jedna z najstarszych kopalni soli w Europie. Kopalnia soli w Turdzie jest jedną z największych atrakcji turystycznych Rumunii. Kopalnia soli Turda to magiczna kraina w głębi Transylwanii. Salina Turda to nie tylko kopalnia soli, to także podziemny park rozrywki.
Po lewo amfiteatr, po prawo hala do tenisa stołowego, na środku diabelski młyn, po prawo plac zabaw, boisko do minigolfa, bilard.
Kopalnia jest czynna od poniedziałku do niedzieli w godzinach od dziewiątej do siedemnastej. Ceny biletów dla osób dorosłych to pięćdziesiąt lei w ciągu tygodnia i sześćdziesiąt w ciągu weekendu. Seniorzy za okazaniem legitymacji seniora, dzieci, uczniowie, studenci trzydzieści lei.